dziesięć, dziewięć.
Super.
Jest okej?
Tak.
trzy, dwa, jeden, start!
No tak. Tutaj przez to wzniesienie jest niezwykle trudno jechać wyścigówką, która ma niskie zawieszenie. Ach! Dobra, nawrót to by się chciało zrobić na ręcznym, ale tu ręcznego nie ma. Podkręcić obroty, podkręcić obroty, wyjechać z trawy. Dobra, i w drugą stronę. W drugą stronę tor jest kompletnie inny. Jakby ktoś chciał porównywać, że a, przejechałem w jedną, to w drugą też dam radę, to nie. Ale puchną te hamulce jednak. Niby ceramika, trudne do wyczucia.
Ho! Ty, bo ja już się denerwowałem, wiesz, słońce zachodziło, ja już się denerwowałem, że to by się coś stało po drodze.
Jak było?
Śmierdzi?
Jak było?
No.
Od razu mówię, że musnąłem jeden pachołek. To nie było ani skracanie drogi, ani nic, tylko na wyjściu ona ma ogromną przewagę tylnego napędu na wyjściu z zakrętu i normalnie, wiesz, zaczęło...
No to, no to, no, no to nie, to, to faktycznie nie...
Driftuję.
Jaki jest czas? Nie powiedziałeś mi.
jeden dwadzieścia osiem siedemdziesiąt siedem.
Nic mi to nie mówi, bo nigdy
Mi też.
Mi też.
tutaj po tym zamkniętym nie jeździłem.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go!
Dobra, zobaczymy, jak działa, bo tak, tu jest dość unikalny system elektronicznej szpery, o ile można to nazwać szperą. Jest tył nadsterowny, widzę właśnie teraz. Sam jestem ciekaw, jak on będzie się spisywał, jak to będzie działało. Zawieszenie tu jest kompletnie inne. Oho, ho, ho, ho! Ale teraz muszę się skupić na jeździe, bo jest potwornie szybki.
Tutaj nie ma jak w Alfie centralnego mechanizmu różnicowego, tylko dwa osobne silniki na osiach. Na tylnych kołach może być więc maksymalnie trzysta sześćdziesiąt siedem koni, a na przednich nie więcej niż dwieście osiemnaście. Dla mnie działanie takiego napędu jest trochę nieprzewidywalne.
Jezus Maria, jak to hamuje. Huh. No ciekaw jestem.
Spociłeś się?
No jak myślisz?
No nie wiem.
A?
Lepiej czy gorzej?
Szybciej.
Szybciej?
No.
To powiem ci, że nie.
A ile byłeś, ile ty miałeś?
dwadzieścia osiem siedemdziesiąt siedem.
O kurde, duża różnica. Bardzo.
Bardzo. Mój samochód skręca. Taka jest prawda. Twój przyspiesza, ale nie hamuje i nie skręca.
No.
No, ale, no Patryk, no trudno, może innym razem, no.
No ej, no ej, ej, ej.
Słuchajcie, czyli teraz by wychodziło?
Słuchajcie, nie można cały dzień być najlepszym.
Nie można.
Jakby...
Oho.